Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Daniel i dzisiaj gramy jeden na jeden z Radowitym, z tym, że dzisiaj będziemy robić przysiady. Ja z racji tego, że jestem beatboxerem, będę robił przysiady i beatboxował. Takie utrudnienie.
<laughs> Siemanko, siemanko, słuchajcie, będziemy dzisiaj aktywnie spędzać czas na odcinku. Fajnie jak zrobicie z nami przysiady, bo wiecie, jest, wiecie jak teraz jest. Są niezdrowe rzeczy na dworze, a my będziemy tutaj promować fit.
Właśnie, będziemy pro promować fit, że gracze nie są tylko ulani, ale wiesz, mogą robić se przysiad.
<laughs> Fit granko w C S O.
Tylko nie na butle.
Tak, dokładnie tak.
<laughs>
No dobra, to co? To gramy teraz jeden v jeden i gramy yy, o, przysiady w sumie.
Tak, o przysiady.
Żeby ich nie robić. Dobra, to ja zrestartuję gierkę i możemy lecieć.
Ale ja coś czuję, że będę dużo ich robił.
No zobaczymy. Mam nadzieję.
Dobra, to co? Lecimy! Powodzenia!
Również życzę powodzenia. No dobra, to lecimy, wariaciku. Dobra. Już grasz?
No?
Okej. Myślałem, że przysiady robisz.
No też. <laughs>
No ale że jeszcze, wiesz?
Co?
O, no właśnie, o tym mówiłem. <laughs> Are you ready?
Ready. Ale to jest ciężko, wiesz?
O nie. Dobra, to teraz ja. Raz. I dwa. Aż wstrykło coś w kolanie. <laughs> Dobra. Dwa, jeden. Mamy osiem sekund tylko na wykonanie tego. osiem. Okej.
<laughs>
Gdzie będą zakwasy?
Dobrze.
Dobra. A w sam raz, w sam raz, tylko kurde. Odsuwać się i przesuwać, to jest ten problem właśnie, to jest ten problem.
Ciężko, nie? Ciężko. Aj.
Dobra. O.
Dajesz jeszcze jeden przysiad dodatkowo, zrobiłem trzy przysiady.
Ale już się Danielek się rozkręci, zaraz dwieście zrobi naraz.
No jak?
Nie czasu na gierkę.
O, tu chłopie tak mi serce bije.
Czemu?
Let's go earn our pay.
Można się trochę zgrzać, co?
No.
Jo!
Let's go have some fun.
No nie, on nie wymęczy.
Nie strzelamy się, nie? Od początku, tak wiesz.
Nie, nie strzelamy się. Tak, mamy czas na ucieknięcie.
Żeby nie było.
<laughs>
Mhm.
Let's go, everyone.
Ready?
Ready, ready.
Ojej. No i widzisz.
Coś, coś się udaje, nie?
Coś się udaje, już jest sześć trzy. Także jest spoko.
Stay frosty.
<gasps> O, jak mnie...
Ale zaskoczyłem. <laughs>
Aż poduszka mi ucieka.
A jeszcze trochę rund jest. O, i cztery siedem.
Mogę odpocząć, chłopie. <laughs>
Trochę tak, trochę tak.
Let's go.
O, jakiego loga miałem.
Ale kurde. Chyba chłopak Izrael, co?
<laughs>
Prawie przewróciłem.
Co? No jak?
Nieźle. pięć siedem.
Łeb w łeb prawie, tylko trochę ty do przodu.
No.
All right, gentlemen, this is it.
Oj, blisko.
A.
Tak blisko.
Teraz odpoczywanko.
We are Oscar Mike.
Uuu.
Ole bania.
<laughs> Dobra, ostatnia runda. O nie.
Wow.
O no, kurde.
Wow, sześć dziewięć. To znak. Zapraszam na Instagram.
A teraz miałem, miałem więcej czasu.
<laughs>
Miałem więcej czasu, żeby wiesz, żeby zrobić przysiady.
No.
Kurde, ja mam taki kabel i mi się cały czas ten kabel plącze, nie?
Urwij go.
Muszę go chyba urwać bez kitu.
Jak mojego dziadka bolał ząb, to go wyrwał.
Let us go.
No ja też tak. O trzeciej rano mnie bolał raz ząb.
Czy do dentysty.
Jest!
I o siódmej.
Znowu.
I wie-, wiesz, ile mi wziął o trzeciej rano w Warszawie prywatny dentysta za wyrwanie zęba?
Ile?
Sześć pak.
Sześć, dwa.
Czaisz, ale mnie tak bolał, stary, nie, już nie mogłem wytrzymać. Dałem po dziesięć, po sześć, siedem pro, nie no nie dziesięć, ale z sześć, siedem proszę, taki wiesz, przeciwbólowy, nie, na ząb.
Oj, oj, oj.
Guys, I tell you, we kill them all.
What, jaka?
jedenaście siedem.
Nice. Oj, oj, oj! I nie wleciało po, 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 poduszka tu zleciało, po, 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 po.
Let's go, let's go.
Nie. I...
Now is the time.
Słuchajcie, jak chcecie darmowy beatbox, to zagrajcie z Danielkiem jeden v jeden.
Tak. Ole laga miałem. LOL, no ale wykorzystał. Lo. Laga. Laga. Wykorzystał spadek F P S-ów.
It is time now, my brother.
Nie! Jak to chyba będzie luz.
Nie zmęczyłeś się?
Nie! I...
Win. Win. No i kurde, wygrałeś chyba, nie?
No i co? No chyba tak.
Chyba ci gratuluję, wariacie, naprawdę. Ole stary, jestem tak zdyszany.
Dzięki.
Bo nie dość, że beatbox, to jeszcze w niektórych rundach to po trzy, po, po, zamiast, <laughs> zamiast po dwa, tak jak się umawialiśmy, po dwa przysiady, to po trzy, po dwa robiłem, nie?
<laughs> Mhm. No. No i w ogóle słuchajcie, Danielek grał na szesnaście na dziewięć, a nie na cztery trzy, więc no jak następnym razem zmieni rozdziałkę i mu się uda, bo coś tam się zepsuło w O B S-ie, nie można przechwycić gry, to e, oczywiście potem pewnie Daniel wygra, więc ja będę więcej tutaj.
No. No, pewnie tak, no. No niestety, no coś w O B S się stało, ale to nic strasznego. Za to, że zrobiłem te przysiady, musisz teraz zostawić łapkę, wbić do opisu, bo tam jest Radowity, nie? Musisz wbić do Radowitego. Dobijemy, dobijemy jemu sto pięćdziesiąt tysięcy i be-, będzie gitara.
<laughs> Dobra, dzięki bardzo Daniel za zaproszenie.
Nie ma problemu.
Było bardzo super.
Mam nadzieję, że, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie.
I gotta know, bitch, I be looking outside your door. Wait, wait, I gotta go. twenty-four seven live on the low. Wait, wait, I gotta know, bitch, I be looking outside your door. Wait, wait.